Rafał, obiecałeś mi i swoim fanom między innymi na koniec roku, że ten rok będzie spokojniejszy, mniej imprez, mniej show biznesu. No a dzisiaj się spotykamy, chociaż i tak chyba po długiej przerwie, czyli trochę się udaje utrzymać to.
Dokładnie. To jest chyba druga impreza od początku roku. Styczeń, luty w zasadzie był dla mnie. Byłem na wakacjach, robiłem swoje projekty biznesowe, także teraz dopiero wraz z pierwszymi przewiśniegami. <laughs>
No to jak się czujesz po tym takim małym powrocie?
Wiesz co, nie ukrywam, że jednak troszeczkę zatęskniłem za tą atmosferą, za najnowszymi trendami, za najnowszymi smaczkami modowymi serwowanymi przez naszych polskich projektantów. Dlatego z ogromną chęcią tutaj przychodzę na pokaz Decades.
No a co robiłeś przez ten czas, jak cię nie było widać na ściankach, czerwonych dywanach?
No, na moim Facebooku cały czas wstawiałem zdjęcia z gorącej wyspy w Afryce.
Tak, żeby ci zazdrościli.
Wiesz co, no może nie. Przesyłałem im słoneczną energię. I to się cieszyło ogromną popular- ogromnym odzewem pozytywnym, ponieważ ludzie, którzy na przykład pisali mi, że jadą do pracy i zobaczą takie słoneczne zdjęcie, to jest od razu lepiej.
A jak się Kamili podobały wakacje?
No, Kamili bardzo się podobało. Spędziliśmy mnóstwo fajnego czasu. Ja to jestem taki, że mm, cały czas gdzieś, wycieczki yy, na tej wyspie, jakieś, wiesz, pływanie, cokolwiek, a Kamila z yy, kolei to jest taki leniuszek, wiesz, położyłaby się na słońcu i, i leżała. Yy, więc yy, jak to w dobrym yy, związku, yy, zawarliśmy kompromis i...
W postaci zaręczyn?
A nie, zaręczyny były zupełnie wcześniej. Ale jeszcze wracając do tej wycieczki, to jeden dzień leżeliśmy, a drugi dzień byliśmy na wycieczce i tak co drugi dzień się wymienialiśmy, a zaręczyny były w Sylwestra, tylko my to tak ukryliśmy.
A, tacy jakie cwaniaki.
Tak, tak, i wyszło zdjęcie właśnie z Zanzibaru, już tak przestaliśmy.
No bo ja już myślałem, że właśnie, że ja mam jakieś złe informacje.
Nie, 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 ale to tak wyglądało, wiesz, bo już, wiesz co, przestaliśmy gdzieś tam się chować, cokolwiek z, z tym pierścionkiem i zupełnie nieświadomie wstawiliśmy zdjęcie. Kamila na swojego Instagrama wstawiła, gdzie było widać pierścionek, ale z dosyć daleka i ja w ogóle, wiesz co, nie wiem, być może dlatego, że jestem facetem, w życiu bym się nie domyślił, że to jest pierścionek zaręczynowy, a tu pach, komentarze u niej na, na Instagramie i, i zaraz poszło to w media.
No to skoro już jakiś czas minął, tak czy owak, od zaręczyn, no to następny krok to ślub. Kiedy się możemy go spodziewać? Jak on będzie wyglądał?
Ojeju, ślub to...
Gdzieś dopiero w maju następnego roku. Nie ma co, y, chyba nawet teraz ciężko by to organizacyjnie było y, rozwiązać, więc myślę, że maj najpiękniejszy miesiąc. Chociaż wiesz co, dzisiaj usłyszałem taki, y, y, nie wiem, zabobon.
Że nie ma R.
No właśnie, ja tu pierwszy raz z tym się spotykam. Boże, to tylko ja?
Ponoć tak, ponoć jak jest literka R w miesiącu, to wtedy związek ma szansę przetrwać jak najdłużej.
Jezu, no to ja wezmę ślub w maju, piątek trzynastego. Muszę zobaczyć, czy jest taki w dwa tysiące osiemnastym.
A jak będzie on wyglądać? Czy to będzie duża impreza z mediami, czy raczej kameralnie dla rodziny?
To będzie, wydaje mi się, takie duże staropolskie wesele, bo rodzina do, dosyć duża i z mojej strony, i ze strony e, Kamili, i chyba by nie wybaczyli nam e, po prostu tak, żebyśmy sobie o, e, zrobili jakieś ka- kameralne, e, kameralny, ukryty ślub e, poza, nie wiem, gdzieś w Las Vegas, prawda? O nie, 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 to by już w ogóle nie byłoby po co wracać.
Media będą, czy nie?
E, Też dostaję dużo takich pytań i jeszcze nie potrafię odpowiedzieć, bo nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy warto, czy nie warto. Jeszcze sobie nie postawiłem takiej tablicy plusów i minusów, więc to jeszcze jest kwestia właśnie do ugadania z, z moją narzeczoną, jak to brzmi w ogóle, narzeczoną. No, także zobaczymy.